Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie na 5 października 2025. Zobaczmy, co Wszechświat i Tarot chce Wam pokazać w tym dniu, przekazać Wam. To czytanie jest ogólne, przeznaczone dla wszystkich, którzy je oglądają. 5 października. Ok. Mamy tutaj trzy karty. Sprawiedliwość, kochanków i 9 buław. Na spodzie talii as mieczy. <clears throat> Karta Sprawiedliwości. Tutaj wygląda tak, jakby właśnie chyba ta starsza kobieta tutaj krzyczała na tego chłopca i raczej ona się tutaj rysuje jak taka bardzo nieprzyjemna postać, wywyższona, oceniająca i może nawet być niesprawiedliwa w tej ocenie. <clears throat> Mam tutaj poczucie, że ten mały chłopiec jest tutaj właściwie oceniany niewłaściwie, <laughs> właściwie niewłaściwie, przepraszam, a no niesprawiedliwie. Możemy się tylko domyślać, co zrobił, ale zobaczmy, jak ta osoba jest tutaj o wiele większa od niego. Komunikacja na pewno między tą dwójką nie należy do przyjemnych. I ona tutaj ma tę dłoń podniesioną do góry. Nie wiadomo, co ona chce zrobić. Może chce rzucić w niego kamień, może ma taką intencję na przykład, żeby go skrzywdzić. Nie wiadomo. W każdym razie ja mam wrażenie, że Że on się tutaj czuje oceniony w jakiś sposób. I najprawdopodobniej ta ocena spowodowała, że udał się gdzieś indziej i wybrał kogoś innego. I tak może dzisiaj być, że może wam się przydarzyć taka sytuacja, że ktoś w waszym życiu może okazać się, może pokazać wam taką niezbyt przyjemną, niezbyt przyjemną stronę swojej osobowości, po czym wy się odwrócicie napięcie, powiecie, że wy nie chcecie mieć do czynienia z taką osobą i poszukacie, wybierzecie kogoś innego, kogoś, kto jest o wiele bardziej przyjemny, o wiele bardziej przyjazny, ma do zaoferowania coś, czego tak naprawdę szukacie. Czyli szukacie takiej, może szukacie jakiejś troski, może szukacie jakiegoś zrozumienia, ale przede wszystkim takiego lepszego traktowania nawet. Karta 9 buław mówi o tym, żeby się nie poddawać. Że może tutaj w przeszłości zostaliście źle ocenieni, to nie poddaliście się w tej drodze, w poszukiwaniu tego, czego wy tak naprawdę potrzebujecie. I być może będzie tak, że w tym dniu to otrzymacie. Że stanie ktoś na waszej drodze, kto będzie mógł wam w czymś pomóc, będzie nawet wyrażał taką chęć, żeby was wysłuchać, zrozumieć. Będzie na pewno startował do was z takiej pozycji nieoceniającej na pewno. Na spodzie talii mam tego asa mieczy. To chodzi o wyznanie jakiejś prawdy. Wyznanie prawdy, zetknięcia się też z faktami, z tym, jak rzeczywistość wygląda. Może wy znaliście już tę prawdę, wy wiedzieliście, jak wygląda ta sytuacja i nie potrzebowaliście dodatkowej oceny od osoby, która jest no, niezbyt przyjemna i w zasadzie was może blokowała przed jakimś rozwojem.
Może też obawialiście się tego, że będziecie ocenieni w jakiś sposób. Nie wiem, mam wrażenie, że ta karta sprawiedliwości tutaj raczej mówi nam o jakiejś niesprawiedliwości. Jakiejś sytuacji, w której ktoś zachował się nie fair w stosunku do Was. Dziękuję.